Cześć, tu Janek Ziobro.
Jakub Janda.
Klemens Murańka.
I Piotrek Żyła. <laughs>
Skocz już dziś po nasze nowe kolekcje mebli na w w w kropka meble ziobro kropka p l.
Dawid, w pierwszej serii zabrakło warunków, czy był troszkę błąd jakiś w skoku?
Nie, tam był całkiem dobry skok. Niestety warunki były bardzo ciężkie, było, było niestety z tyłu. Dostałem tam gdzieś na dziewięćdziesiątym metrem takiego, taki lekki podmuch, albo może tam po prostu nie było, nie było aż tak bardzo z tyłu. Poczułem, że te narty troszkę podeszły. Myślałem, że tam jeszcze tą końcówkę mnie przytrzyma troszeczkę wa- warunek, ale niestety no nie, nie było tam na czym ulecieć. Te warunki były ciężkie, z tego względu odległość mimo dobrego skoku niezbyt imponująca. No to się niestety też na notach odbija, bo, bo sędziowie trochę jednak na tą odległość patrzą i mimo dobrego lądowania tak naprawdę noty się dostaje niskie i no cóż, no szkoda, szkoda, że się akurat tak to potoczyło, no ale warunki były jakie były, w tych, w tych warunkach przyszło nam walczyć i myślę, że daliśmy z siebie dzisiaj po prostu wszystko. Troszkę zabrakło do te szczęścia, żeby, żeby osiągnąć trochę wyższe miejsce, ale myślę, że i tak możemy być jak najbardziej zadowoleni, bo przy takich w sumie ciężkich, ciężkich warunkach wywalczyliśmy trzecie miejsce, to, to też jest dobrym miejscem.
Wydawało się, że Maciek przeskoczył tą linię to beat, tymczasem byliście za Niemcami. Zaskoczyło was to?
No mi się też z powietrza wydawało, że tą zieloną linię przeskoczyłem, a, a niestety byliśmy drudzy po moim skoku. E, aczkolwiek no, to jest takie, takie wrażenie z powietrza, jednak tam też trenerzy mówili, że na, na powtórce, że troszeczkę, troszeczkę brakło. E, no też, też tam były zastrzeżenia, że trochę te noty jednak nieadekwatne do lądowania, no ale cóż, e, konkurs się odbył, e, miejsca są e, rozdane. E, teraz tak naprawdę już dla nas jest ważne to, żeby odpocząć do, do jutrzejszego konkursu i walczyć dalej.
Prawdopodobnie dziesięć minut później, piętnaście już by się konkurs nie odbył. Ta druga seria była w zupełnie innych warunkach. Ta mgła miała wpływ na jakąś taką, nie wiem, termikę, na aerodynamikę waszą w locie.
Znaczy, yy, znaczy jak najbardziej tam mgła, ona się też ruszała, było widać. We mgle to bardziej, bardziej są widoczne te takie ruchy powietrza, jak ona się przemieszcza. No ale to nie były, nie były złe warunki cały czas, więc też ta końcówka, która skakała, no, z, mieli całkiem przyzwoite warunki, więc nie, nie widzę takiego zagrożenia. Może gdyby się, nie wiem, jeszcze bardziej zagęściła ta mgła, no to wtedy, wtedy mogliby przerywać.
Tak jak rok temu odwołali, prawda, konkurs.
No zgadza się.
Nie rozmawialiśmy wczoraj o turnieju Rower, o całym tym formacie. Przyjechałeś bardziej na Puchar Świata czy na turniej Rower?
E, czy ja wiem, no na, generalnie przyjechaliśmy tutaj na Puchar Świata walczyć o, o, o swoje dobre skoki tak naprawdę, to, to tutaj pokazywać. E, turniej, e, to jest pie-, pierwszy raz, kiedy ten turniej, w tym turnieju bierzemy udział, więc ciężko się tak naprawdę o nim wypowiedzieć. E, myślę, że takie wnioski będzie można wyciągnąć, jak on się już zakończy.